Wiktor Krukowski, Oleksij Babenko, dyskwalifikacja, niezweryfikowani. Na matę piątą zapraszam.
Tomek widzi.
Przy macie siódmej przygotowują się Jakub Żeromski oraz Łukasz Dziudzia.
Karol, idę się wykąpać.
Żeromski, Dziudzia, mata numer 7.
Michał Bieniek, Nick Prendergast, mata piąta.
Na dekorację w kategorii Nogi niebieski do 85 kg zapraszam Dawid Kołdecki, Bartosz
Tak.
Dobrze i rozważ go sobie tak, rozważ go sobie,
Zieliński oraz Paweł Turkiewicz.
Na matę pierwszą zapraszam Oskar Tabaczyński, Piotr Kaczorowski.
dociskaj, dociskaj.
Szykuje się Bartosz Piechowiak, Usman Didajew.
Jak ja krzyczę, to słychać.
Na matę drugą szykuje się Andrzej Frankiewicz, Khalid Kokier. Na matę czwartą zapraszam Jan Lipiński,
Ale jak ty byłeś na macie i na przykład Tomek krzyczał?
Słyszałem, ale tak średnio.
Bartosz Rak. Szykuje się Bartosz Bajsarowicz, Bartosz Kuczkowski.
Tomka słyszałem, no. Widać 3 punkty.
Do weryfikacji Karol Bienia, Michał Lewandowski, Krystian Andrzejak, Jerzy Ropiejsza, Igor Gwiazda, Dominik
Są punkty.
Łap klamrę rękoma.
Janikowski, Rafał Zjawin oraz Marcel Rogowski.
Kolano. Ciśnij kolano.
Tak jest. To jest Tomek, dobra.
Nick Prendergast, mata piąta.
Tak jest.
Jest dwójeczka już.
Pięknie. Masz 5 punktów, Wojtek. 3 minuty zostały, 5 punktów do przodu. 7 punktów masz, Wojtek. Tak jest.
Przechodź, przechodź.
Plecy, plecy.
2,5 minuty, na spokojnie.
Wojtek. Ściągnij ręką. Zobacz.
Zobacz.
Zobacz. Za biodro ściągnij na tyłek. Nie, na tyłek.
Ale w plecy, czemu nie się nie wpiąłem? Czemu się w plecy nie wpiąłem?
Skar Didajew, mata trzecia.
No to jakie ty? <laughs> Takie brzuszki mają, ty. Misiaczki takie, wiesz.
Gdzie? Na trójce?
No tutaj, no.
Tu.
Oskar Tabaczyński, Piotr Kaczorowski, mata pierwsza.
Ściągnij go tak samo jak wcześniej.
Półtora minuty, Wojtek, 7-0 dla ciebie.
I daję minuta nastawienie się na macie trzeciej.
Do dekoracji zapraszam Adam Czarnek 57 kg. Patryk Wysocki, Dawid Lobina, Kornel Zapadka.
Uciskaj to.
Złap klucz na rękę. Klucz na rękę.
Klucz.
30 sekund.
Dawaj tym kolanem jeszcze raz.
Pół minuty, Wojtek.
Wchodzi.
No dobra, wygrana, finał ma. Finał w tym samym. Co? W tym samym, Wojtek. Znowu, tak jak ja. Tutaj siedzi.
Nie, nie.
Tam sobie.
Dawaj, 10 sekund, spróbuj. Złap mocno.
10 sekund, dawaj, zapinaj, zapinaj.
5 sekund, dawaj.
Dobra.
Jej!
Nie, bo nie zrobiłem mu zdjęcia.
A ja zrobiłam.
A, zrobiłem. Ja nie